Cześć, witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie w projekcie Denko. Słuchajcie, mam cały wór różnych rzeczy, które zużyłam i po prostu od tak już z doświadczenia powiem Wam, co warto, a czego nie warto. Wyciągam po kolei i będę wyrzucać. Słuchajcie, pierwszą rzeczą, może nie kosmetyczną, ale gdzieś tam no jednak z czystością i praniem mającą wspólnego jest Lenor. Problem z płynami do um, prania jest taki, że one pachną tylko w butelce. Natomiast jeszcze z dwojga złego właśnie ten Lenor tutaj e, daje ładny, kwiatowy, ciepły zapach. Jeżeli znacie jakieś płyny, <clears throat> które naprawdę są mocne, intensywne i pranie nimi pachnie, dajcie znać, bo ja szukam, szukam, znaleźć nie mogę. Czyli pierwsza taka rzecz i tak najlepszy z tego, co mogłoby być. Dobra, sięgamy, mieszamy drugą rzecz i mam tutaj Isanę. To jest um, płyn do kąpieli. To są naprawdę tanie płyny. Ja tu miałam akurat Berry Love, czyli taki jagódkowy jak gdyby. Natomiast są trzy. Jest pomarańczowy, jest jagodowy i jest jeszcze jakiś. Ja wszystkie trzy miałam um, okazję testować i powiem Wam, że najlepszy jest z tego wszystkiego zapach pomarańczowy. Ten jagódkowy też był dobry, ale zapach zapachem, woda robi się taka mięciutka, łagodna, więc mogę szczerze ten płyn polecić. I sięgamy do kolejnych rzeczy. <clears throat> No i proszę bardzo. Płyn Mixa. Wzięłam płyn micelarny, skóra zaczerwieniona, wrażliwa i reaktywna skóra twarzy i powiek. I powiem tak, on dosyć fajnie zmywa makijaż, ale po tym płynie przeważnie ja jeszcze robię peeling bądź myję żelem do mycia twarzy twarz, bo jednak nie jest do końca i mocno dokładny, nieważne czy zużyjecie jeden wacik czy pięć. Po prostu tak. Nie jest to zły płyn, ale znowu miałam Garniera, miałam Miksę jedną, drugą. Bourjois był najlepszy, ale nie ma teraz w moim Rossmannie i nie będę kupowała za Bóg wie jakie ceny. Szukam dobrego płynu i po prostu testuję. Teraz będę miała inny, to też zobaczycie jaki. Dobrze, i patrzymy, co tam wyciągamy dalej. A prosta rzecz, Balea, <clears throat> krem do, e, krem, mydło do prania, do mycia. Bardzo <clears throat> fajny zapach.
E, słodko-owocowy. Bardzo, bardzo mi się podobał. Także Wy mi przysyłacie tą Baleę z Niemiec, dlatego że ja nie mam dostępu do tej firmy, ale to tak jak w naszym Rossmannie Isana. Dobre mydło, nie ma nic do zarzucenia. Bardzo je lubię. Także tutaj już zużyte. Patrzymy co dalej. O, i też przysłaliście mi z Balei i powiem Wam tak, ta pianka do mycia twarzy, rewelacja. Świetnie myje, nie znalazłam jej dobrego odpowiednika, naprawdę. Przypuszczam, że nie jest to firma wysokopółkowa, tylko po prostu od taka normalna drogeryjna. I jeżeli macie dostęp do tej pianki w D M-ie, tak, D M Balea, to naprawdę serdecznie polecam. Ja nie wiem, mit coś tam ekstrakt i coś tam sensitive, bo to jest po niemiecku, ale powiem Wam, pianka jest rewelacyjna. Dosyć ciężka buteleczka, aż trochę mi szkoda, że się skończyła, no ale tak to bywa. Sięgam dalej. Maseczka czekoladowa, czyste piękno. Pachnie jak tormentiol. Ym, I nie jest to moja ulubiona y, kompozycja zapachowa. Głębokie nawilżenie. Ja nie mam problemów ze skórą, ciężko mi określić, ale nie czułam po niej żadnego napięcia, a wręcz przeciwnie, takie bardzo fajne wyłagodzenie. Także myślę, że tak, że można polecić. Worek worku, worku, worku. O, tonik ogórkowy z Ziai. Ja zawsze w swojej pielęgnacji po płynie micelarnym tonizuję twarz. Lubię toniki Ziai różne. Ten ogórkowy, tak Kicia, to jest najlepsze miejsce dla kota w tym momencie. Te ogórkowe lubię również. Także po prostu no, mogę odpolecić, bo cena to jest około pięć do sześciu złotych, więc naprawdę e, fajna rzecz do tonizowania. Szampon, który zużyłam, to jest Jantar. Ja go kupiłam po promocyjnej cenie w Biedronce. Ten szampon bardzo lubię, dobrze doczyszcza, nie przeciąża moich włosów. Natomiast no, odżywkę mają rewelacyjną, a szampon taki sobie, więc no, niekoniecznie akurat jako czysta rewelacja. Bardzo długo zużywałam tą odżywkę do włosów Farmony, dlatego że jest no, odżywka regenerująca w sprayu do włosów. Ja ją używałam na noc pod warkocz, jak ja to mówiłam, czyli spryskiwałam włosy do, w momencie, kiedy plotłam warkocz, co by mi się w nocy nie poplątały. Powiem Wam, ani nie nawilża, ani nie ułatwia życia, równie dobrze mogłam psikać wodą, ale zużyłam, bo może czegoś nie widzę, a działa. Cóż i cóż. Mm, o, całe zakurzone. No, z takich rzeczy też dziwacznych, oprócz tego, że kot, To jeszcze Perwoll do ciemnego prania. Do ciemnego prania zużywa się, do czarnego w zasadzie długo, bo wiecie jak to jest z tym praniem. Nie zawsze te czarne ciuchy bierzemy. Już wyrzucam i nie denkuję, bo po prostu jest przeterminowany Pantene Pro V. Kremik, który w zasadzie operator poniekąd używał do rąk, nie robi nic specjalnego. Nie polecam. Pewnie już nawet mówię, to go dowyrzucam, bo niestety nie gryź mi mojego tego. Poczekajcie, muszę ratować króliczka, bo się kot uparł na króliczki. Dobra, idę do Was dalej z workiem, święty Mikołaj. Bardzo dobry szampon, ja chyba zostanę fanką Balei, a mi właśnie z Niemiec przysyłacie, to jest fajne. Została mi odżywka jeszcze, bo odżywkę jakoś mniej zużyłam, bo tych odżywek mam trochę. Bardzo dobry szampon, jak pierwszy raz nim użyłam, to bo jakie mam sypkie włosy, tak cudownie otoczone, um, takie, takie bezpieczne. Do włosów no, rudych, ciemniejszych, brązowych, bo ja teraz właśnie tak farbuję. Bardzo dobry szampon dla moich włosów, dla mojej skóry. Ja mam włosy zupełnie normalne, oczywiście są bardzo długie, więc suche na końcach, no ale tak. I oczywiście jestem fanką tych wszystkich soli kąpielowych, które używam namiętnie do każdej kąpieli, więc po prostu polecić mogę i lubię te issanowskie również. I kolejna, kolejny tonik do twarzy Evre. Uwielbiam go. Naprawdę zrobił bardzo, bardzo dużo dla moich, dla mojej cery, y, która jest cerą naczynkową. Nie mam popękanych naczynek jako takich, ale mam je blisko skóry i je często widać. Ten tonik po prostu jest cudowny. Muszę sobie pamiętać, żeby go kupić, bo zapomniałam. Kolejne sole kąpielowe, zapachy cudne. Isana teraz powiększyła swoją ofertę i powiem Wam, że u nas w Rossmannie też są ze cztery T, ale Wy mi przysyłacie właśnie takich, których nie ma w Polsce, więc to też jest fajne. Ja nie <laughs> jestem, jeżeli chodzi o czytanie, to jestem ciężka po jakiemuś, ale nie spotkałam złej soli, o może tak, tak? Henna Color. To jest ta henna, którą robiłam na swoich włosach, owoc granatu, to gdzieś tak dwa miesiące temu. Ona wychodzi znacznie ciemniejsza niż na rysunku, przynajmniej na moich włosach. I oczywiście to nie jest pełna natura, Dlatego, że henna jest albo czarna basma, albo ruda henna, natomiast już wszelkiego rodzaju są z jakimiś domieszkami, ale jest to jednak ziołowa odżywka koloryzująca z naturalnej henny, to powinno być z naturalną henną, no ale farba kosztuje cztery czterdzieści dziewięć, a jest jednocześnie odżywką. Dziewczyny, kurka wodna. Przestańcie acetonować, paletować i niszczyć włosy. Jest mnóstwo kolorów, które się pięknie rozprowadzają. Naprawdę. No i to mówię, to nie jest taka henna, henna, tylko po prostu od tak. O, kolejna miksa. Tak jak tutaj, poczekajcie, znajdę. Yy, tutaj miałam yy, skóra zaczerwieniona, wrażliwa i reaktywna skóra twarzy i powiek. Tak tutaj miałam przeciw przesuszeniu, skóra sucha i bardzo sucha skóra twarzy i powiek. Dla mnie nie ma różnic. To nie są złe płyny, ale to nie jest burżuła. No szkoda, że w naszym Rossmannie nie ma już burżuła, nie ma promocji na to. Trudno, tak to bywa. Idziemy dalej. O, kolejna sól do kąpieli, bardzo fajny zapach. No i oczywiście uwielbiam również mydełka Issanowe. Issana, Balea, mówię, dla mnie to są podobne firmy. Co, co rusz to sobie jakieś takie mydełko kupuję w różnym zapachu. Tu było fajne, naprawdę. Ja w ogóle jestem fanką jogurtów jeżynowych, jagodowych. Uwielbiam zapach, smak, może mojemu organizmu akurat tych witamin brakuje. Także bardzo fajny zapach. No ile to trzy pięćdziesiąt kosztuje, naprawdę. A robi to samo, co Dove za tysiąc pięćset, sto dziewięćset. Zużyty przez operatora Head and Shoulders, on tych szamponów używa, przede wszystkim je lubi. Taka męska natura, co zrobić? Powiem Wam szczerze, że od czasu do czasu też lubię sobie włosy tym Head and Shouldersem przepłukać, dlatego że one bardzo świetnie oczyszczają z wszelkich masek, bo są po prostu ostre. I kolejna sól, owoc granatu, także też bardzo fajnie funkcjonowała. Słuchajcie, w Lidlu są maseczki, które są naprawdę fajne. Ja tutaj, a nie, wszystko wrzucałam po prostu dlatego, że nie wiedziałam, co mam zużyte, co nie mam zużyte. Co ja tu jeszcze mam? A, i perfekty również. Ja po prostu uwielbiam te maseczki z Lidla, miodowe i są jeszcze jakieś, aloesowe czy jakieś. One naprawdę robią bardzo fajną twarz, więc możecie sobie spróbować. To na pewno. Użyłam Ziai maska nawilżająca i powiem Wam, że chyba wolę Ciena jednak, a propos nawilżenia. Także to tak może być. Wyrzucam.
Cien Krem B B robi takie ślady, tak się nie chce rozsmarować. Może, z, nie wiem, może ktoś chce, bo jest świeży, nowy, kurczę. A autentycznie, może go zostawię, nie wyrzucę, może ktoś będzie chciał. Bo no, kosztuje grosza, jest dla mnie do kitu, ale to ja wiem, że cera cerze nierówna i to różnie może z tym wszystkim być. Zużyłam krem Soraya, jest to krem nawilżający na noc. I powiem tak, resztkę tego kremu zużywałam na stopy, dlatego że dla mojej cery nie robił nic. Nie czułam nawilżenia, nie czułam wyłagodzenia, nie czułam nic sensownego. Ja pamiętam, że lepiej działały na mnie kremy z Avonu autentycznie niż, no, no po prostu nic. Po prostu nic. Nie jestem zadowolona i mówię, jak jestem niezadowolona, to ostatecznie stwierdzam, że ciało jest ciało i sobie mogę i tyłek smarować. I teraz tak, to jest szampon czy odżywka? Poczekajcie, balsam. Hmm, oczywiście babuszka Agafia. Balsam do włosów, zioła, natura i dla mnie te szampony i balsamy naprawdę robią dobrą robotę na włosach. Od czasu do czasu myję ostrym szamponem, tak żeby zmyć jakieś rzeczy z włosów, ale uwielbiam babuszkę Agafię w każdej postaci, uwielbiam jej sera, muszę w ogóle sobie kupić, bo nie mam, uwielbiam również balsamy. Także tak. Zużyty po części przeze mnie, po części przez operatora lakier do włosów. Lakiery wszystkie są takie same. Czy kupicie za trzy, czy kupicie za trzysta, to i tak sklejają włosy, trzeba od razu włosy umyć i nikt mi nie powie, że są lakiery bardzo dobre, bo coś tam, coś tam. No prawda? Cokolwiek się nie kupi, teraz w miarę ta technologia jest podobna. Akurat lakiery do włosów, za przeproszeniem, po prostu są identyczne. Ten był po drodze, nawet nie wiem w jakim sklepie, chyba w jakimś Chińczyku generalnie nawet. I był tak samo dobry jak te z Biedronki, tak samo dobry jak L'Oreal. Także, znaczy dobry, tak samo no, utrzymywał fryzurę, kropka. No, może się tam ciut jakoś różnią, ale to tylko ciut. Zużyłam coś, co dostałam od Cudnej. Multimodeling Ziaja, ona tego nie zużyła, ja to zużyłam, także z aktywnością substancji wyszczuplających i ujędrniających, aha, aha, ale w miarę dobrze nawilżała. Ja lubię Ziajkę, tania, dobra, prosta firma. Poszukuję w ogóle tego olejku pomarańczowego, bo olejek pomarańczowy do ciała działał cuda. Te wszystkie balsamy, bądźmy szczerzy, to po prostu odnawilżały. Zużyłam puder, który jest bardzo jakimś tanim pudrem z półki rosmanowskiej, ale zużyłam go przy tej gąbeczce chińskiej cudownej. Każdy puder działa. To jest w ogóle, ja nie wiem, ewenementowa, ewenementowy puszek. Każdy puder nakłada się dobrze, albo ja nagle jestem taka po prostu nieuwrażliwiona.
Zużyłam perfumy, które zostawiła koleżanka przy okazji bycia u mnie, a ja po prostu je wypsikałam nawet nie na siebie, słuchajcie, tylko na, wiecie jak ja, już tam się, o, coś tam się jeszcze psika, to wam powiem zapach. Ciepły, słodki, ładny zapach, ale zużyłam do mieszkania. Wiecie, że ja tak robię, jak tam coś. I tu kolejne perfumy, które miały sto lat, już je denkuję na szczęście. One stały w szafie i szafę spryskiwałam, co by ubrania nie śmierdziały szafą. Nawet nie naftaliną, ale muszę o tym pomyśleć, żartuję. Ale po prostu taki no, szafowy zapach. Stały w szafie i sobie spryskiwałam. Tu jest coś, co zużyłam z wielką dozą radości. Słuchajcie, Avon Femme, Avon Femme, próbka. Oni naprawdę mają duże te próbki. Długo się zapach utrzyma. Lubię ich perfumy. Kurczę, lubię perfumy avonowskie. Bardzo fajne, kupiłam sobie wtedy jakieś ze cztery zapachy. Teraz mam jakiś następny, nie pamiętam jaki. A po prostu są tanie. No dziesięć złotych, ale czy po pięć była promocja, ale naprawdę super. Także takie rzeczy tutaj zużywam. Tutaj od Was dostałam intensywnie nawilżający krem na dzień firmy Micer. Mincer. To nie do mojej cery. Nie wiem, bo może komuś pasuje. Ja nie polecam, nic mi nie robił, nie nawilżał. Voila. Natomiast dostałam też od Was próbkę, bo dostaję od Was sporo próbek i takie wykorzystuję, kremu pod oczy Vianek. Po pierwsze, tego kremu pod oczy starczyło na całą gębulę, a po drugie tak fajnie nawilżał, że nie wiem, czy się tą firmą bardziej nie zainteresuję, tą firmą Vianek. Co oni tu mają? E sojowy z pestek moreli, okolice oczu, głęboko nawilża. No, podoba mi się bardzo. Podoba mi się bardzo. No i kolejna sól, tym razem taki zapach. Dobra, sól nie jest zła. A, i tu ten Micera, nie, tu jeszcze był, słuchajcie, Evre, o, o, właśnie, słuchajcie, Evre. Czyli ten, co mam tonik. Tu był upiększający krem do twarzy Magic Rose. I powiem Wam, że ja teraz chyba mam nawet, tylko gdzie, ten różany krem. I powiem Wam, że jest superasty i fajny. Bardzo mi się przysłużył, także bardzo fajny. Lubię tę firmę do mojej cery. Tutaj wyrzucam zużyty i popękany puder Evelino. A, nic, nic szczególnego. Puszek dobry, puder dobry. Wyrzucam, bo nie zużyłam Manhattan Perfect Adept, ale on się jakoś waży na mojej cerze i już tak po prostu chyba data ważności stracił, przez to jest taki problem. Ja Wam powiem, że ja nie za bardzo lubię ten podkład. Jest jakiś taki, Nie wiem. Coś mi w nim nie pasuje. I zapach, i... Nie, to już, on już jest chyba zważony po prostu. Ale nie dozużywałam go, bo był i tak do kitu. To bardzo dobra rzecz. Pearl Base Bielendy, Makeup Academy. Podkład pod podkład. Tutaj jeszcze troszkę tych kulek zostało, ale już ich pompka nie wyciąga. A ja nie spojrzałam, że można otworzyć. Ale to przecież nie będę kulek wydłubywać. No dobra, tam pięć kulek. Bardzo fajna baza, polecam. Macie ją, bo kupiłam dwie. Kupiłam tą, kupiłam tą, co macie w drugiej kamerze, której jeszcze nie zużyłam, więc będę na pewno zużywać. Ale to taka bardzo fajna baza, naprawdę. Dalia, Delia, takie serum, bardzo fajne, nie powiem. Buteleczki ja lubię, te takie pipetkowe. Ja sobie ją zaraz umyję i zostawię, dlatego że nawet jeżeli robię jakiś olejek na bogactwo czy na coś, to ewidentnie mi się pipetkowe buteleczki bardzo przydają. Także na pewno. Patrzę, co jeszcze mam z drobiazgów. Aha. Tusz do rzęs Eveline'u. Lubię tą, ja to mówię, zeberkę, dlatego że ona ma bardzo fajną szczoteczkę, taką troszkę dziwaczną, ale o, zobaczcie, taka szczoteczka dziwna, ale mi bardzo dobrze służy, tylko już się wysłużył lekko. Eyeliner, nie wiem już jakiej firmy, czy Eveline, czy coś innego, bo się starł. Wyrzucam eyeliner, który mi się zjechał Celi, tak? Celi to jest eyeliner, e, też Eveline'u. Guzik nie będzie widać, oczywiście, bo po co? Też Eveline'u w kolorze fioletowym, ale niestety się stęchł był. I powiem Wam, że chyba to... Nie, jeszcze jedna rzecz, jeszcze tu mam. A, i to zużyłam do końca. To jest Belli podkład Illumi. Ja miałam zero jeden Light Beige. Bardzo dobry, sensowny podkład do twarzy. Naprawdę mogę polecić. Lekki, nie bardzo kryjący, ale tak na lato w sam raz. Zresztą też szukam dobrego podkładu, bo jeszcze nie znalazłam. No dobrze, moi kochani, czyli moja wielgaśka torba już jest pusta. Mam nadzieję, że z czegoś skorzystacie, czegoś unikniecie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!